Dostaliśmy pierwszą zaliczkę w ramach takiego programu Repower EU i to nam daje pewną płynność finansową. Czekamy na te główne fundusze. Pierwszy wniosek został podpisany i w związku z tym mamy możliwość wypłacania już pieniędzy na konkretne projekty, które zostały przygotowane. Niestety to, co się zdarzyło, to jest ogromne zapóźnienie w obszarze reform. Tych reform nie było, nie były prowadzone, nie były przygotowywane akty legislacyjne, nie były przygotowywane projekty inwestycyjne i teraz my musimy bardzo szybko, naprawdę to jest ogromna praca wszystkich resortów i nie tylko resortów, pędzić z tymi inwestycjami i z tymi reformami po to, żeby te pieniądze zainwestować w sposób sensowny. Komisja oczekuje od polskich władz, że te warunki będą w Polsce spełnione. Sama deklaracja rządu, że jest taka wola polityczna, bo przed tym nie było, znaczy nie było jasno powiedziane, tak, chcemy naprawiać te rzeczy praworządnościowe, które zostały zdewastowane, chcemy zapewnić niezawisłość sądów. Istota jest taka, że skoro wspólnie się zapożyczamy, bo tak jest, i wspólnie wydajemy pieniądze w całej Unii Europejskiej, to wspólnie jesteśmy zainteresowani, żeby wokół tych pieniędzy nie było złodziejstwa i korupcji.